Mówimy papadzikowi. Ze mną oczywiście ulubiony telewizor z tematami. Omówiliśmy parę rzeczy, ustaliliśmy kolor na Warszawę, mamy go wybranego i ustaliliśmy różne inne ciekawe rzeczy. Lecimy do Tomka, będziemy obgadywać system jurorowania, system sędziowania i parę innych rzeczy przed Warszawą, żeby faktycznie było czuć różnicę. I jeszcze to, co będziecie widzieć w następnych dniach, to jest Bitwa o Wywiad. Mamy z nimi oficjalną współpracę już. Radzę śledzić ich kanał, dobry content o freestylu i nie tylko. Wiem, że chłopaki planują dużo zmian na ten sezon, więc na pewno warto ich obserwować. Siemanko, witam Was w klubie Oczki. Właśnie zaczynamy WBW Power Fighting w Warszawie. Miałem Wam pokazać, jak się to wszystko zaczyna, jak się to wszystko rozkręca, ale już jest bardzo dużo rzeczy przygotowanych. Mamy tutaj piękną, świecącą diodę i zaraz Wam wszystko pokażę, co gdzie rozstawiamy. Po pierwsze, nasza dioda, w której będą widoczne tematy, dzisiaj bez telewizora. Tam nasze piękne logo WBW, które będzie widoczne przy werdyktach jury, bo jury będzie sobie siedziało w tym rogu sceny. Bar oczywiście. I z tyłu mamy rozstawianie kamer oraz Starlinka. Jako że tutaj nie mamy światłowodu, po którym będzie chodził internet, to wyciągamy sobie Starlinka na balkon i właśnie stamtąd będzie płonął satelitarny internet. Tutaj właśnie już mamy gotową ramkę oraz pana Gibkiego.
Mam nadzieję, jeszcze nie mamy gotowej bramki, natomiast uważam, że ten sprzęt będzie idealnie pasował do tego, żeby go wykorzystać, żeby mógł przy nim stać i wpuszczać wszystkich uśmiechniętych ludzi, którzy przyjdą na dzisiejszy event. Dziękuję bardzo.
Czekaj, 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 weź pokaż ten, krótkofalówkę.
Krótkofalówkę?
No.
Tu mam krótkofalówkę. Taki dzisiaj sprzęt będzie, będziemy sobą rozmawiać przez walkie-talkie, bo jest tak duży obiekt i będzie tak dużo ludzi i będzie na pewno tak dużo pozytywnego zamieszania, że będziemy musieli się komunikować. Przyszła pizza bez odbioru.
Dobra, siemanko, już jesteśmy rozstawieni, mam słuchaweczkę, robimy tutaj taki wstęp do finału. No i nagrywamy z zawodnikami format, jak im pójdzie, porównamy to potem z ich prawdziwymi wynikami. Ta kolejka się nie kończy, jest do końca ulicy, możecie to sami zobaczyć. Siemano.
Siema, Łukasz.
Jak tam po PFL-u?
Super, przegrałem.
<laughs> No ale w finale to chyba nie najgorzej, nie?
No nie, ale no, chciałem wygrać, chciałem obronić i skończyć nawijanie na PFL-u, a skończę nawijanie na PFL-u po przegranej. No trudno, zdarza się.
A chcesz skończyć na PFL-u na wynikę już?
No przynajmniej na jeden sezon.
Dobra, myślałem, że będziesz próbował przebijać Bartka.
Wiesz co, nie, no to jest jego, ja się nie chcę ścigać.
Dobra, nie. Słuchaj, my kręcimy od ostatniej eliminacji taki format. Jestem ksywka i mój plan na dzisiaj to. Więc do kamery możesz powiedzieć Majka mniej więcej na tej wysokości, ksywka i jaki jest twój plan na dzisiaj.
Jestem Manu, mój plan na dzisiaj to załatwić sprawę i wygrać eliminację.
Dobra, wybitnie, dzięki.
Dziękuję.
Cybuch, plan na dzisiaj to wyjście z eliminacji, a potem może dziać się wszystko.
Jestem Babinci. Plan na dzisiaj to dobrze się bawić i żeby mi poszło jak najlepiej.
Anży, mój plan na dzisiaj to taki, żeby wystać do końca eliminacji i żeby mój kręgosłup wytrzymał.
A co się stało?
Znaczy nie, no ogólnie dosyć długo myślę, że trzeba będzie dzisiaj stać tak jak w Gdyni, a mam taki troszkę problem z plecami, tak więc. Ale myślę, że 1/8 byłoby fajnie, chociaż ciężko.
Ej, a ja w ogóle widziałem na twoim fejsie coś ze strażą pożarną. To jest twój zawód? Jak to wygląda u ciebie?
Nie no, to jest pasja, jestem strażnikiem, ochotnikiem. No i poza tym, że freestyluję, jest to dosyć skrajność w drugą stronę, jeszcze sobie czasem potrafię komuś pomóc.
Super, dzięki wielkie i powodzenia.
No jestem Populus i właśnie skończyłem zerówkę i zamierzam z każdego zrobić zero dzisiaj również. Pozdrawiam.
Kolejność znamy? Wasz temat do inspiracji, mogę być winna grosika. I jedziemy. Jak ty wyglądasz? Jesteś p***łem! Narys, nieźle się zmieniłeś, odkąd cię odjebałem! Ja cię niszczę, wchodzę no i lecę zajebiście! Konopne silne, mogę cię rozwalić! Jestem Cybuch, więc dodałem ci popalić!
Ale się spaliłeś jak konopie! Yo! I to jest takie piękne, wiesz, o co chodzi, lecę w gębę. Myślisz, że na elimki wjebałeś się? Cybuch, wstawaj, zesrałeś się!
5!
Jadę tutaj nieźle, był finał, a elimki, ale regres!
DJ Avens, jak się podobały prelimki?
Jak się podobały prelimki? Dużo osób na pewno. Parę ciekawych wyjść na pewno, ale bardzo długo.
Kto najbardziej?
Kto najbardziej? Kurczę, nie wiem, bo było tak naprawdę sporo fajnych wyjść. I Joey fajnie wyszedł, i Luber wydaje mi się też fajne zaskoczenie, i Matis. Kurczę, dużo, dużo fajnych ksywek się pojawiło, które faktycznie gdzieś przykuły uwagę, tylko wiesz, gdzieś jest strasznie dużo i teraz pytanie, co zrobią jurorzy, żeby, wiesz, wyłonić teraz jakby szesnastkę, no nie?
Może jeszcze zza kulis tutaj powiem, że mamy system oceniania, gdzie każdy juror zostawił swoje oceny, te karty będą publiczne niebawem. No i będziecie mogli sobie zobaczyć, kto ile punktów dostał. Sobie na koniec je sumowaliśmy i mogliśmy sobie zobaczyć, kto najlepiej wypadł według tych sum od 1 do 10. Tak, właśnie skomponowaliśmy drabinkę rozstawionych oraz baraże. Gdyby ktoś pytał, co robią freestyle'owcy między bitwami, to się skupiają i stresują. Daj dwa słowa i cię już zostawię w spokoju.
No, zwykle przed walką czuję stres, ale staram się jak najbardziej skupić. Niestety popełniam błąd, że trochę wybiegam w przyszłość, jaki będę miał temat, jakie to, jakie to, ale staram się właśnie jak najbardziej się skupić, nawet jeśli dałem trochę gorszą walkę, po prostu podejście, że lecimy dalej i lecę po swoje.
Jedz, gościu, tylko chipsy bananowe, ej, bo to jest dobre źródło potasu, ale mam dla ciebie jeszcze lepsze źródło potasu. Cyjanek potasu.
Ja rozumiem hałas, powiem na wstępie, ale za to wejście szczerze to już przegięcie. Zajebiście, ewidentnie typie, walę cię na pizdę. Ziemniaki, dobre źródło potasu, a ty masz chujowe źródło hałasu. Ale on będzie w finale! Zajebiście, chłopaku! Recha i Wawrzyn kurwa srają ze strachu! Cicho, Filipek.
Naszym zdaniem do wielkiego finału przechodzi Cerber.
Cerber!
Nie będziemy dzisiaj już tego pana męczyć, bo bardzo dużo walk dał, ale chociaż parę słów komentarza od zwycięzcy.
Powiem ci, że wieczór się zaczął strasznie dziwnie, bo dostałem baraż, przejechałem z Manu w tym barażu. Zawodnik potem, kurde, uciekł do domu, bo myślał, że nie przejdzie i zobacz, jakby jestem w finale i to jest dla mnie p***ane od 2000. Dobra, to kurwa mowa motywacyjna jakaś wiedzie, jak, wiesz co, od 2016 się starałem, nie? I mimo wszystko, kurwa, mimo tego, że czasem nie dowoziłem, to dzisiaj jakoś kurwa się wczułem. To po prostu jestem szczęśliwy, że ta droga się udała i spełniłem swoje marzenie.
To jaki był sposób na tego młynarza nieszczęsnego, przez którego dzisiaj nikt nie mógł przejść?
Kurde, ja stwierdziłem, że nie mogę na pewno wjeżdżać jak w poprzednich walkach na jakimś kurwieniu czy coś, ponieważ, no wiesz, młynarz pocieszny taki i stwierdziłem, że bardziej staram się to wyśmiać w stylu boberowym niż takim korowym, ponieważ wiedziałem, że jak ja się skupię, to młynarz wjedzie z beką i po prostu publika go poniesie, nie?
I ostatnie pytanie, skąd tyle paliwa na dzisiaj, bo miałeś chyba najwięcej walk ze wszystkich.
Odstawiłem smartfona 1,5 tygodnia temu i nie mam dopaminy po prostu. <laughs> I dlatego.
Dobra, jeszcze sobie chwilkę tutaj pogadam, bo zauważyłem, że w sumie tak szybko wszystko zwinęliśmy. No, ta bitwa potrwała dłużej niż chcieliśmy, że nie zdążyłem wam żadnego outro nagrać ani nic, więc się chociaż właściwie pożegnam. Pomarańcz, dziękujemy bardzo. Pyszny dzik Energy, z którym się żegnamy. Plakietki warszawskie również się z nimi żegnamy. To było tyle, jeśli chodzi o Warszawę. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak to wyszło, bo to był największy klub do tej pory, który udało nam się cały sprzedać. Sama reżyserka w ogóle wyglądała ciekawie. Byliśmy tam razem z Bartkiem, naszym realizatorem z tyłu. Mieliśmy właśnie dwóch operatorów i realizatora tym razem. Zazwyczaj jeździliśmy w dwie osoby do realizacji, teraz trzy. Na tych nagraniach, co ja tam robiłem w trakcie takiej relacji, kto z kim wygrał, to możecie sobie zobaczyć, jak tam właśnie Bartek przełącza się między ekranami, jak widać z każdej kamery. No i bardzo fajnie, profesjonalnie to wyglądało. No i w ogóle chciałem podsumować jeszcze takie nasze usprawnienia, które robiliśmy do tej pory, bo w Krakowie mieliśmy w ogóle pierwszy raz tak fajnie zorganizowaną sprzedaż biletów. Mieliśmy te skanery takie, które tam pewnie wam pokazywałem, jeżeli nie, to wam w Bielsku pokażę, one dźwięki z Familiady wydają w ogóle, co ciekawe. Mieliśmy telewizor z tematami, żeby te tematy były widoczne cały czas. Poza tym mieliśmy drugą kamerę, no bo już nie chcieliśmy tylko na jedną nagrywać, chcieliśmy jeszcze chociaż jurorów uchwycić albo cokolwiek innego.
Mieliśmy live'a, którego też nigdy nie było w takim formacie na WBW, więc jest to coś nowego. Więc to był Kraków. Później mieliśmy Gdynię i tam dodaliśmy ten nowy system drabinki, go zostawiamy, troszkę inaczej będzie, bo w Bielsku już planujemy, żeby od najlepszego do najgorszego wybierali, a w Warszawie mamy trzeciego jurora i od Warszawy zawsze będzie trzeci juror. Będziemy mieli publikację tych kart jurorskich, więc to będzie transparentne i na pewno będziecie mogli sobie popatrzeć, kto jak oceniał, więc będzie to, mam nadzieję, ciekawe dla Was. Mamy trzecią kamerę, mamy mikrofon zbierający publikę, więc jak widzicie, to się cały czas poszerza. Jeżeli macie jakieś pomysły jeszcze, to nie myślcie, że my nie czytamy tutaj komentarzy. Jak widzicie, cały czas coś wdrażamy, więc komentarze na pewno czytamy. Nie zawsze odpisujemy, zazwyczaj nie odpisujemy, ale chociaż w formie wideo chcemy Wam odpowiedzieć na to najważniejsze. Możecie dać znać na koniec, jak się podobało Wam WBW w Warszawie. Dzięki wielkie. Zaczynamy wakacje, mamy dla Was kilka atrakcji na wakacje przygotowane z naszymi finalistami. No ale o tym już niedługo, pewnie więcej we vlogu na Bielsku powiem o tym. Trzymajcie się i cześć.